Wiem, o czym marzysz. Chcesz mówić tak po prostu, bez tej analizy, bez kontrolowania, która to forma, jaki czas, on, at, in i tak dalej. Chcesz mówić, a nie uczyć się tabelek z trzema formami po raz setny. Zdradzę Ci coś. Nie ma gadania bez gadania. To może być najbardziej oczywista rzecz, którą tutaj usłyszysz, najbardziej trywialna, ale jednocześnie najbardziej odkrywcza. Bo czy kiedykolwiek ktoś Cię uczył gramatyki przez mówienie i po to, żeby mówić? Nie dla testów, nie dla egzaminów, nie dla zadań z lukami. Przecież to jak nauka jazdy samochodem z książki. Teorię znasz, ale jak wsiadasz za kierownicę, no to hello, panika. Podczas różnych czynności, pisanie, czytanie, aktywują się inne obszary w Twoim mózgu. To są inne umiejętności. To są zupełnie inne systemy. Możesz czytać Harry'ego Pottera po angielsku wspaniale i rozumieć znaczną większość, ale jak masz cokolwiek powiedzieć, no to you get frozen. Zapraszam na Grammar Class dwa zero. Tam uczymy mówić po angielsku.